Cześć, z tej strony Aga Mirkowska i mój pierwszy film na kanale Scrap and Me. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak ozdobić takie maleńkie pudełeczko, które można później wykorzystać jako pudełeczko na biżuterię albo na jakieś wakacyjne skarby, dowolnie. Wykorzystamy sobie kolekcję Spring Purple, ale zanim dojdziemy do papierów, musimy przygotować nasze pudełeczko. Po pierwsze odkręcam wszystkie metalowe elementy, czyli te haczyki, zawiasy, tak żeby móc bezproblemowo okleić pudełeczko papierem. No i trochę też będziemy je malować farbami. Zanim jednak przystąpimy do malowania, lekko taką kostką z papieru ściernego ocieram wszystkie brzegi, tak żeby pudełeczko było wyszlifowane, żeby jakaś tam drzazga się nie pojawiła. Nie jest to pudełeczko <laughs> najlepszej jakości, więc ta oszlifowanie się zawsze przyda. Z kolekcja Spring Purple, piękne fioletowe odcienie, no i szukam sobie tutaj motywu, który pasowałby mi na ścianki. No i trafiło na te koroneczki. Odcinam sobie papier, pasek o długości 3,5 cm. Obwód tej skrzyneczki jest na tyle mały, że wydaje mi się, że taki jeden paseczek tutaj nam dookoła tego pudełka starczy. Przymierzam, żeby sprawdzić, czy wystarczy. Okazuje się, że tak i odkładam na razie papiery na bok. Przygotowanie pudełeczka do mediowania i do ozdabiania rozpoczynam od wymalowania go białym gesso. Ja do tego gesso dodaję troszeczkę wody i ono ma wtedy taki półprzeźroczysty kolor. Także prześwituje przez to gesso to drewienko, które jest w środku, a ma jednak taki ładniejszy biały odcień, nie wpada to w żółty. Także środek właśnie gessuję sobie na biało z dodatkiem troszeczkę wody. Dzięki temu też to gesso łatwiej się rozprowadza, no i nie robią się aż takie maziajki. Zewnętrzną stronę pudełka i te wszystkie brzegi również gessuję. Tutaj nakładam już troszeczkę grubszą warstwę gesso, tam gdzie będę kładła farbę. Wykorzystuję do tego dosyć miękki pędzel, gessuję również dno. To dno było takie dosyć brzydkie, więc też później je pomalujemy, tak żeby ono po prostu tutaj nam pasowało do całości. Po zagessowaniu biorę się za oklejenie pudełka papierem. No i tutaj możecie wybrać, albo najpierw malujecie całe pudełeczko farbami, albo najpierw oklejacie je papierem. Ja będę starać się to pudełko malować bardzo dokładnie, żeby właśnie nie namoczyć farbami akrylowymi papieru, więc mogę sobie już ten papier okleić. Jak widzicie, ilość papieru jest wystarczająca, żeby starczyło mi na cały obwód pudełka. Przyklejam je na Clay Magic, ale zanim przyklejam, to staram się, aby nie było maziaj, tak? Czyli bardzo cienką warstwę kleju nakładam, tak aby ten papier nigdzie mi się nie zrolował i nigdzie nie odpadał, nie odklejał się. Przy pomocy papieru ściernego delikatnie przecieram brzegi tego pudełka, tak aby ten papier nigdzie nie haczył.
Do pomalowania pudełka wybrałam 3 odcienie farb akrylowych oraz wykorzystam w tym celu również taki szczecinowy, twardy pędzel. No i tak naprawdę przecieram suchym pędzlem z farbą akrylową te wszystkie elementy, czyli wieczko od zewnętrznej strony, dno oraz wierzch wieczka. Te elementy pudełeczka pokrywam. Jeżeli wydaje mi się, że kolor jest za ciemny do papieru, nakładam dodatkową białą warstwę bądź jasnofioletową. Jeżeli chcę mieć ciemniejszy odcień, dokładam przy brzegach bardziej fioletowego. No i wykonuję przecierki. W momencie, w którym jestem zadowolona z efektu, dalej już nie maluję. Tak jak Wam powiedziałam, to dno było dosyć brzydkie, więc również zdecydowałam się, żeby pomalować je na fioletowo, a także tutaj troszeczkę brzegi. Po pomalowaniu i wysuszeniu tego pudełka, te farby akrylowe, jeżeli są gęste, wysychają bardzo szybko. Jeżeli Wam się je źle rozprowadza, możecie tak jak ja dodać tutaj też troszeczkę wody, wtedy łatwiej się nakładają, ale nie wyjdą Wam tak dobre te przecierki. Potem jak pomalowałam, zakładam z powrotem wszystkie zawiasy, wszystkie haczyki. Tutaj na filmie jeden z zawiasów pomalowałam odwrotnie, znaczy przymocowałam odwrotnie, także nie patrzcie się, jak będzie przymocowany ten przód, bo <laughs> zrobiłam to na odwrót. Później w trakcie robienia zdjęć stwierdziłam, że coś jest nie tak, już poprawiłam to na dobrą stronę. To pudełeczko jest na tyle delikatne, że się nie przejmowałam, gdzie są dziurki, ponieważ bez problemu ta moja wkrętarka te dziurki z powrotem zrobiła. Na dole przykleiłam nóżki z półperełek na klej termiczny. Teraz biorę się za przygotowanie wieczka. Wycięłam sobie elementy z arkusza dodatkowego do wycinania z tej kolekcji, a także listeczki z arkusza Leaves 9. No i przyklejam je na klej termiczny do wieczka. Dlaczego na klej termiczny? Ano, żeby uzyskać trochę efekt 3D. Gdybym kleiła na zwykły klej, no to te elementy płasko przylegałyby do wieczka. Natomiast ja chcę, żeby one troszeczkę odstawały, żeby był taki efekt, że te listki jakby wychodzą, listki lawendy wychodzą z tego wieczka. Także przyklejam wszystko warstwowo. Możecie oczywiście tutaj zaczynać od największego elementu, jak widzieliście, dałam tylko jedną kropelkę kleju, a później będę to dokładniej, dokładniej przyklejać. Wycięłam sobie również motylek oraz zobaczycie jeszcze napis. Napis pochodzi z takiej błękitnej kolekcji. Dokładam tutaj wszędzie listeczki. Jest to jeden listek z kolekcji Leaves 9, podzielony oczywiście na części, bo wieczko tego pudełeczka jest bardzo malutkie. Staram się upchać tak, żeby te zielone listki robiły mi za tło i troszeczkę podbijały mi tą lawendę od tego fioletowego tła. Nakładam kropelki termicznego kleju tylko, o, tak jak widzicie, tu doklejam, ale staram się przede wszystkim podkładać to i robić ten efekt 3D. Dodaję kokardkę, jako że to jest bukiecik wakacyjnych lawendowych kwiatów, dodaję napis.
I postanowiłam jeszcze dodać troszeczkę chlapnięcia białym tuszem akrylowym. Zaletą tego tuszu to jest to, że jest bardzo kryjący i bardzo gęsty, więc te kropeczki wychodzą takie dosyć wypukłe. Chlapię zarówno wieczko, jak i brzegi. No i to jest koniec. Czekam tak naprawdę do wyschnięcia tego pudełeczka. Można pakować już do niego skarb. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!